Naszych zaproszonych gości z Zielonej Góry, pana wojewodę, wszystkie osoby, pana wicewojewodę, wszystkie osoby, radny pan Bejda oraz pani sekretarz gminy, pani Czesława Krawczyk. Z Urzędu Miejskiego pan przewodniczący Rady, pan Piotr Pasztek, wiceprzewodniczący Rady, poprzedni Krzysztof
Spotkanie to ma niewątpliwie charakter wyjątkowy. Jak zaznaczył burmistrz Wolsztyna, nie należy go traktować jednak jako pożegnania, ale przede wszystkim jako spotkanie ludzi, którzy przez wiele lat uczynili wiele dobrego dla ziemi wolsztyńskiej.
I nasz radca prawny, pan. Zostałem wybrany burmistrzem dopiero od niedawna i wprawdzie w Zielonej Górze pracowałem od początku przejścia Wolsztyna w okresie Wolsztyn, ludzi, którzy na co dzień z państwem mieli kontakt i tu chciałbym kilka słów.
Powitano również znamienitych gości: wojewodę zielonogórskiego, profesora Mariana Miłka, wicewojewodę pana Wojciecha Woropaja, dyrektorów departamentów i wydziałów Urzędu Wojewódzkiego oraz oczywiście przedstawicieli władz naszego powiatu, miasta i gminy. Na początku głos zabrał radny Sejmiku Wojewódzkiego i jednocześnie wójt gminy Siedlec, pan Stanisław Piosik.
Współpracowaliśmy i przyszliśmy do województwa zielonogórskiego. Niektórzy zadawali sobie pytania.
W swym przemówieniu podkreślił, że 24-letnia współpraca gminy Siedlec z Zieloną Górą układała się zawsze bardzo dobrze i można tego zauważyć wymierne efekty. Wojewodzie i jego współpracownikom wręczono pamiątkowe dyplomy i kwiaty. Pisemne pamiątkowe podziękowania za owocną współpracę obu regionów złożył również na ręce wojewody burmistrz Wolsztyna pan Jan Słomiński. Wojewoda zielonogórski profesor Marian Miłek również podsumował dotychczasowy okres i zaznaczył, że na pewno jest to doskonała baza pod przyszłą współpracę sąsiedzką. Przy tej okazji wojewoda wręczył burmistrzowi odznakę dla miasta zasłużonego w rozwoju województwa zielonogórskiego. Niezwykle uroczystym momentem spotkania było wręczenie Krzyża Kawalerskiego Orderu Odrodzenia Polski, przyznany przez prezydenta RP, panu Stanisławowi Piosikowi. Na wniosek oczywiście wojewody zielonogórskiego. Żegnamy się z dawnymi czasami i z ufnością patrzymy w przyszłość pod egidą województwa wielkopolskiego.
Szanowny pan profesor dr Marian Miłek. Składamy wyrazy wdzięczności i podziękowania za długoletnią współpracę i pomoc w wykonywaniu zadań państwa i samorządu oraz życzymy dalszego dobrego współdziałania dla rozwoju obu sąsiadujących ze sobą regionów. Pozwolę sobie jeszcze panu wojewodzie, a potem...
Tak na marginesie to ja muszę powiedzieć, że z panem wicewojewodą, czyli z panem Wojtkiem, tośmy byli w pierwszej kadencji samorządowej.
Starostwa w Wolsztynie, w skład którego wchodzą gmina Wolsztyn, gmina Siedlec oraz gmina Przemęt. Chciałem w imieniu własnym, w imieniu Zarządu Powiatu, Rady Powiatu wszystkim Państwu złożyć.
Że ta współpraca może ulec zerwaniu, że ta współpraca może zaniknąć. Wielokrotnie już dzisiaj tutaj wspomniany profesor Eckert, który jakoś ciągle mnie poprzedzał, bo wtedy, kiedy on był rektorem, ja byłem prorektorem. Kiedy został wojewodą, ja zostałem rektorem. No, później ja zostałem wojewodą i tak jego śladami po prostu maszeruję. Powiedział krótko. Mówi, słuchaj, jesteś ze Śląska, a Poznaniak ze Ślązakiem się zawsze dogadają. Jako że profesor Eckert pochodzi z Poznańskiego. Pewnym dowodem na tą prawidłowość jest to, proszę o przyjęcie. I cechą charakterystyczną tego odznaczenia jest o odpowiednich barwach wstęga. Wstęga, która zawiera trzy kolory: biały, czerwony i zielony. Barwy narodowe Polski i barwy naszego województwa zielonogórskiego. Ja myślę, że ta wstęga będzie jednocześnie łącznikiem pomiędzy województwem już lubuskim i Zieloną Górą w szczególności, a powiatem wolsztyńskim i województwem wielkopolskim. Proszę o przyjęcie, panie burmistrzu. Proszę odpowiedni dokument również przyjąć dla Rady Miejskiej w Wolsztynie za zasługi w rozwoju województwa zielonogórskiego. Proszę Państwa, wspomniałem już o tym, że osobą, z którą jak gdyby te pierwsze kontakty zostały nawiązane za... Panie wójcie, proszę przyjąć to odznaczenie z wyrazami najwyższego uznania oraz podziękowaniem za wszystko, co Pan zrobił dla województwa, dla swojej gminy i dla wszystkich mieszkańców, tych, którzy chyba najwłaściwiej i najlepiej potrafią ocenić.
Dziękuję bardzo.
Serdecznie dziękuję bardzo.
Prezydenta.
Czy uważa pan, że pożegnanie ze strony gminy Wolsztyn
Że pewien etap historii się kończy, zaczyna się nowy etap. No tutaj decyzje rządu, decyzje Sejmu były właśnie takie, a nie inne i w ten sposób Wolsztyn jak gdyby po dwudziestu kilku latach wraca z powrotem w granice województwa poznańskiego. Ja myślę, że ten okres, kiedy Wolsztyn i sąsiednie gminy znajdowały się w granicach województwa zielonogórskiego, był okresem bardzo owocnym. I wielokrotnie miałem możliwość przekonania się, na przykład wizytując gminę Siedlec, jak bardzo dużo powstało tam nowych inwestycji. Nie mówiąc już o hali sportowej, o ośrodku zdrowia, jak wygląda ta gmina patrząc na jej drogi, na otoczenie domów. To wszystko przecież działo się w ostatnich latach. I tutaj no muszę powiedzieć, że pewne takie podejście gospodarskie właśnie z tych gmin wokół Wolsztyna przeniosło się troszeczkę i do Zielonogórskiego. Rozmawiając tutaj na dole w sali, w tym budynku, mówiłem o tym, że nie tylko w gminie Siedlec ludzie zamiatają w sobotę przed domami chodniki, ale na przykład w gminie Bobrowice również to samo się dzieje, a więc jakieś przenikanie zachowań tu jednak istnieje. Czy było szczere? No myślę, że uczucia tutaj są troszeczkę mieszane. Na pewno jedni są zdecydowanie za Poznaniem, inni troszeczkę żałują tych czasów zielonogórskich, ale mój pogląd na ten temat jest może trochę w bok do tych oficjalnych poglądów administracji, które dokonały takich, a nie innych podziałów. Uważam, że najważniejszą sprawą są kontakty międzyludzkie i te jakieś nici sympatii, które zostały zawiązane pomiędzy Zielonogórzanami, Wolsztynianami i mieszkańcami na przykład gminy Siedlec, innych gmin okolicznych, one przetrwają i one będą jakąś bazą do tego, żeby ta współpraca tak bardzo naturalna mogła się dalej rozwijać. No tak jak już powiedziałem, uczucia wśród ludzi są mieszane.
Ja jednak patrzę w przyszłość optymistycznie, ponieważ dobra współpraca nie zna granic.
Jakie byłyby szanse powiatu wolsztyńskiego, gdyby został w Lubuskiem?
No, na pewno gmina Babimost, gmina Kargowa weszłyby w skład tego właśnie powiatu wolsztyńskiego. Kiedyś byłem, to było jeszcze oczywiście przed tymi ostatecznymi decyzjami Sejmu, a później Senatu, byłem na takim spotkaniu w Babimoście, gdzie byli właśnie przedstawiciele wszystkich tych gmin i generalnie oni wszyscy chcieli silnego powiatu wolsztyńskiego. I to było najbardziej akcentowane. Silny powiat wolsztyński. No, nie wyszło. Wyszło tak, że Wolsztyn jest z trzema gminami tutaj po stronie, że tak powiem, poznańskiej, Babimost, Kargowa. Chyba też nie są zachwycone tym, że znajdują się w takim dużym powiecie. No i wolałyby na pewno tworzyć taki właśnie układ większego powiatu i już w województwie lubuskim. Z tym, że jeszcze raz podkreślam, jeżeli chodzi o odczucia społeczne, to tak samo jak w Wolsztynie, tak samo i w tych gminach. Są i ci ludzie, którzy jakoś optują za Wolsztynem tutaj, czy za powiatem wolsztyńskim w Poznańskim, a są tacy, którzy widzieliby siebie w lubuskim.
Czy taki mały powiat jak wolsztyński, składający się z trzech gmin, ma szansę na przetrwanie?
Może uściślimy, co to znaczy mały. Czy mały to znaczy mały potencjałem gospodarczym, potencjałem pomysłowości ludzkiej, potencjałem dobrej woli ludzi i pracowitości. Uważam, że pod tym względem wcale ten powiat nie jest taki mały. Jeżeli chodzi o dane statystyczne, to one są takie, że jakoś lokują ten powiat w gronie tych takich średnich powiatów. I myślę, że ten powiat ma szansę na przetrwanie. A poza tym proszę zwrócić uwagę na jedno, że im więcej czasu upłynie, tym mniejsze i bardziej dokuczliwe stają się wszelkie konflikty, które się narodziły właśnie w tym okresie dyskusji, gdzie, kto, jak i tak dalej. To ulegnie wyciszeniu. I wspólnym mianownikiem wszelkich działań będzie praca, będzie zwykłe, codzienne życie we wszystkich jego przejawach.
Czego chciałby pan życzyć przyszłym mieszkańcom Lubuskiego?
Lubuskiego? Chyba tego samego co sobie, bo też jestem mieszkańcem lubuskiego, przyszłym mieszkańcem województwa lubuskiego. No chciałbym, żeby się wszystkim ludziom żyło naprawdę lepiej, żeby wszystkie plagi społeczne, bo tak je można nazwać, bezrobocie, strefa ubóstwa, czasem nawet beznadziejność na wsi, szczególnie na tych wsiach popegeerowskich, żeby te plagi po prostu zniknęły całkowicie, bo one znikają, ale żeby bardzo szybko te właśnie trudności życia codziennego zniknęły.
Dziękuję panu za wywiad.
Proszę.